A więc dobra, wróciłem do was z powrotem. Tym razem wykorzystałem kod, który dostałem. Losujemy dalej, zobaczymy, co to. Tak, dostaliśmy specjal agenta. Ten specjal agent. Zobaczymy, co to jest. My chcemy tutaj w miarę super piłkarza. Dziadostwo. Dobra. Masakra. Po prostu jakaś masakra, no ja nie wiem, no. Lipa będzie. Ale dobra, to spróbujemy. Spróbujemy tutaj, ja chcę Roberto Carlosika, bo ja bym chciał zagrać składem z legend. Dobra, czyli tutaj musimy już polecieć. O! Kejda mamy. Fajnie. Bardzo dobrze. Już myślałem, że nic nie wyskoczy. Dobra. Jeszcze. Okej. Zobaczymy, co tu nam wyskoczy. I mamy kolejną legendę. Roberto Carlos, proszę. Oj, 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 to się zadziało. O, chyba będzie o, nie. Dobra, to mamy Gullita, dobrze, czyli mamy Holandię, Gullit i ten. Obstawimy środek, ja dawno nie grałem, kurde, powiem w tego PS-a. O, okej, to z Liverpoolu, oczywiście. Dobra, dobra, będzie dobrze. Znowu polecimy. Mamy. Teraz nic nie dostajemy. Dobra, Rodrigo, zobaczymy, jak będzie grał, będziemy testować. Roaming Flank Speed, dobra, no dobra, to pociśniemy sobie. Zrobimy sobie fajny zespół. Mówię, ja to bym chciał najbardziej Roberto Carlosa jeszcze. Klasyk, który najbardziej mi się podobał. Nie ma, o jas. Dziadowski Neymar. Rodrigo, spoko, lecimy dalej. Pyk, może się uda trafić. Co nam w ogóle tutaj zostało już? Co nam zostało? Co ja bym chciał? Co ja bym chciał? O właśnie, analog mi się psuje.
Jeden pad już poszedł właśnie, moi drodzy, do naprawy. Van Bastena bym na pewno chciał, bo nie mam. Jeszcze bym chciał trafić Gerrarda, Stevena i Roberto Carlosa. O Figo to tam byłby. O, i Puyolek. No, Roberto Carlos Puyol. To by było fajnie. Dobra, próbujemy. Próbujemy ten patent. Losowanie. Nie chcę. O ten. O właśnie, tam był fajny obrońca lewoskrzydłowy, ale my nadal chcemy Roberto Carlosa. Jezu, dajcie nam Roberto Carlosa, proszę. Ostatnie dwa losowania. Ostatnie dwa losowania. Chociaż. Nie, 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 nie. Tak. Tak. Jeszcze jeden manewr. Chcemy. Jak widzicie, jest spoko składzik w miarę. Nie chcę. Kurde, nie przerzucę. My na pewno chcemy tak. Napastników już w sumie chyba mamy. No to wstawimy sobie oczywiście tego pana. Na prawą stronę wrzucimy lewego. Lewą stronę wrzucimy pana. I teraz tak. Środek. Środek to mamy tak. Żulit to gdzie? Żulit, żulit, żulit. Tak, żulit? Żula będziemy wstawiać. O, żula będziemy wstawiać. Lamparda mamy. Tego pana wstawimy. A tutaj potem wstawimy. Gdzie on jest? Kurde, zgubiłem go. Jest. On jest niby AMF, ale on może robić jako CMF. CF. Ładnie. CF. Dobra, i on tak zostanie. To to wygląda. Środek holenderski zrobił. Czy z Holandii? Czy my kogoś z Holandii mamy? On może być AMF. Będzie trzeba ustawienia zmienić. Kurczę. W Holandii chyba nikogo więcej.
Van der Vaart. O dobra. To mamy tych. W obronie stawimy póki co. W obronie wstawimy na pewno Campbella. Jeszcze ma. Piłkarz, który na pewno na to zasługuje. Ten analog mi coś jeszcze w prawej stronie szwankuje. Dobra, tego pana wstawimy i na prawą stronę iść pan Cafu, którego ja nie widzę. Maldiniego mamy. Cafu, Cafu, gdzie ty jesteś? Cafu. A i Cafu nie mamy chyba. Kurczę. Coś mi się wydawało, że go mam. To chyba z tych czerwonych. Jest Cafu. Czyli jeszcze bramkarz. Bramkarza. Bramkarza jako takiego to ja nie widzę. O. Tutaj który by się dobrze spisywał? Buffon. Dobra. Stawimy tutaj Oblaka. Dobra. PCF nie mamy. Dobra, ok. Lecimy tak. Próbujemy tego patenta. Czy to wychodzi, czy nie wychodzi. Pyk. Dobra. I pyk, i pyk. Roberto Carlosa nie wyjdzie. Już za dużo chyba, żeśmy już za dużo, za dużo legend złapali. A spróbujemy jeszcze z jedną. Jest. I co to będzie? Co to będzie?
To będzie on? Nie. To nie będzie. Rijkaard. Kurde, no nie wierzę. Mamy dwóch Rijkaardów. Lisman. Dwóch Rijkaardów. Drodzy, to by było to.